Maksymalne wykorzystanie dostępnej przestrzeni, tworzenie indywidualnych rozwiązań, kontynuacja minimalistycznego trendu, ergonomia i niezawodna jakość. To wszystko o bezkonkurencyjnych systemach przesuwnych, które zyskały popularność od dużych fabryk meblowych do nawet małych biur projektowych. Cześć, jestem Wasyl. Dzisiaj jesteśmy w strefie systemów przesuwnych Hettich. WingLine L będzie pierwszym. Jest on bestsellerem w systemach drzwi składanych, może działać bez uchwytów dzięki systemowi Push to Move, maksymalna wysokość do dwóch metrów czterysta milimetrów, maksymalna szerokość jednej części drzwi sześćset milimetrów, obciążenie na jedno drzwi maksymalnie pięćdziesiąt kilogramów, posiada górny i dolny profil. Jest opcja wykorzystania tego systemu do szafek górnych. Może być stosowany z ramkami aluminiowymi Ante R cztery i R jedenaście. Silent System w kierunku zamykania i otwierania. System jest schowany za drzwiami i zupełnie niewidoczny. I TopLine X L, premialne rozwiązanie od firmy Hettich górnego zawieszenia. To jest starszy brat systemu TopLine L. Dzięki swojej stabilności i wytrzymałości może wytrzymać do stu kilogramów. Rozwiązaniem do szafy dwudrzwiowej, trzydrzwiowej czy czterodrzwiowej. Zawsze jest wyposażony w obustronny domek na otwieranie i zamykanie. Wysokość do trzech metrów, bardzo prosty montaż i regulacja i gwarancja na czterdzieści tysięcy otwierań. SlideLine M to jest wszechstronna rodzina produktów szerokiego zastosowania. To jest system do drzwi przesuwnych z dolnym mechanizmem jezdnym. Maksymalne obciążenie do pięćdziesięciu kilogramów, może być z cichym domykiem, a także bez. Domek dokupować osobno nie trzeba, jest on wbudowany w sam system jezdny. Możemy wykonać w dwóch opcjach: wkładany w korpus czy dla zewnętrznych frontów. Różnica tylko w profilach, system jezdny zostaje ten sam. Zapraszamy do naszego showroomu od poniedziałku do soboty od godziny ósmej do siedemnastej, a także wszystkie niedziele handlowe. Zapewniamy profesjonalne doradztwo, szeroką dostępność produktów na stanie, a także możliwość składania zamówień przez naszą stronę viyar kropka p l, viyar Pro lub telefonicznie. Do zobaczenia w viyar.